Że też my się na to zgodziliśmy. No, powiem ci, Parker, że to twarzy ci w tym kolorze. Pasuje ci. E. Ta, tobie też. Ale się cieszę, zawsze chciałam nocować w szkole, a teraz w końcu się to uda. Ja mam tylko nadzieję, że nigdzie nie zobaczę smoczycy. Znając nasze szczęście, pewnie będzie spać obok nas. O, o oby nie, oby nie. To będzie długa noc. <laughs> Dobranoc. No, ciekawe jaki numer nam wywinie. Pewnie żaden, tylko będzie mówić ciągle jakieś głupie komentarze i nas obrażać, jak zawsze. Może w końcu coś z tym zrobimy, co? No, bardzo chętnie, ale co możemy z tym zrobić? No, zgłosić do nauczyciela czy coś. Nie próbowałyście nigdy? No, kiedyś, dawno temu do Władka, ale można się spodziewać, jak to wszystko poszło. Do smoczycy pójście. Na pewno coś z tym zrobi. No, Władek to wiadomo, że nic z tym nie zrobi. Hmm. No, pójdziemy, ale to nie dzisiaj. Ej, słyszeliście to? No, słyszałem. Może ktoś gdzieś ogląda film albo coś. Ta, pewnie tak. Dobra, bierzmy nasze rzeczy i chodźmy może już do tej sali, co? Dobry pomysł. Czy Lily Rose już serio śpi? No, nawet cicho chrapie. Jest dopiero osiemnasta. No, najwidoczniej jest bardzo zmęczona. Dalej mnie zastanawia, czy one tutaj wniosły kanapę. No, nasza szkoła raczej by nie miała takiej ładnej kanapy. Dalej nie dowierzam w to, że Emrys się z nimi zadaje. No, dosłownie jest w związku z Cindy. Dalej jak na niego tylko patrzę, to od razu się denerwuję. No, nie dziwię się. Ból, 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 ból. Oh, Kenzie, słuchasz ty mnie w ogóle? Jak mam być szczera, to nie. A, słucham? Co się z tobą dzieje ostatnio? W ogóle mnie nie słuchasz. I masz wszystko gdzieś.
No bo czasami już mam dosyć twojej paplaniny. Leżysz teraz na mojej kanapie z mojego domu, więc może bądź miła, bo jak nie, to teraz będziesz spać na ziemi, tak jak reszta tych nieudaczników. Ech. Nara. Kenzie? Co ty robisz? Wracam do domu. I tak nie chcę tutaj być. Ale wasze afery są bez sensu. Um, nie pamiętam, kiedy pytałam ciebie o zdanie. Nieważne. Przepraszam. Huh? Po prostu Kenzie mnie tak denerwuje ostatnio. No cóż, przynajmniej jest więcej miejsca dla nas. Chodź. Przestań już się zadawać z tą Kenzie. Jest strasznie głupia. Ale mnie bolą plecy od dźwigania tej kanapy. No ale przynajmniej nie będą boleć plecy, jak pójdę dzisiaj spać. <laughs> Dziękuję. Ej, nudzi mi się szczerze, co robimy? Jaki w ogóle jest plan? No to do dwudziestej mamy czas wolny. Um, później jest oglądanie filmów tutaj. Um, I o dwudziestej trzeciej trzydzieści gasimy światła, idziemy spać, mamy już nie wychodzić z tej sali. Łe, to nuda szczerze. No, robimy coś? Ból, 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 ból. Wołasz nas? Ból, ból. Tu być. Duchy! Ha? trzydzieści lat temu w tej szkole wydarzył się straszny wypadek. Serio? Jaki? Ból, ból! Ty nie chcesz wiedzieć! Ej no, mówcie. Bardzo dziwna historia, mianowicie trzydzieści lat temu pewien uczeń umarł na korytarzu w tej szkole. Serio? Dlaczego? No właśnie, dowód nie jest znany, co uważam za dosyć dziwne. Ten uczeń ponoć nazywał się David. I jak tak dzisiaj szukałam tutaj miejsca, żeby rozłożyć nasze materace, to chciałam pójść na tamtą ławkę. I okazało się, że za tamtą ławką coś się skrywa. Co się tam skrywało? Mów! Książka. Zobaczcie, do kogo należała. Wygląda na starą. Ta książka należała do Davida? Tak, Bulbul! Przestań się tak ciągle drzeć! Dostałeś kiedyś żelazną płetwą, Kiciu? Czy ty mi grozisz?
O. Ostrzegam. Jeszcze jedno krzywe słowo do mojego chłopaka, a poznasz moją żelazną płetwę. Też byś mogła mnie tak bronić, co? No, ciekawe przed kim, chyba przed samym tobą. No, w sumie to ta. I my widzieć ducha! Ducha! Co? Jak to widzieliście? Bulbul, jesteś pewny tego, co mówisz? No, może nie, że widzieliśmy, ale akurat serio coś dziwnego dzieje się w tej szkole. No i też się okazało, że dzisiaj jest rocznica śmierci jego. Ech, tak, no, pójdziemy na zakupy, pójdziemy, tak. Nie, tak. Hejka! Lili, wszystko okej? No, a co się stało? Co mnie ominęło? O, nic, tylko gadałaś sama do siebie przez chwilę. A, czasami tak mam, jak dopiero co się obudziłam. <laughs> Sorki. Nie ma sprawy. No, w końcu nasza śpiąca królewna wstała. Wyobraź sobie, że Bulbul z Mogulą twierdzą, że w tej szkole jest duch. No, potwory w tej szkole mamy, ale czy duchy? Potwory? Jak? No, smoczyce na przykład. A, Bulbul, żart! Ej, nie no, ale szczerze to trochę się teraz boję tego, co wy mówicie. Ktoś zmarł w tej szkole i nam nigdy to nie powiedziano? Co? O czym wy mówicie? No bo rozmawialiśmy z Mogulą i Bulbulem i oni mówią, że... Emrys, słyszysz to, co ja? No, niestety. Chciałbyś się może trochę zabawić? Zamieniam się w słuch. Może ich trochę postraszymy. Co ty na to? Brzmi jak plan. Jakie masz jeszcze pomysły? Na razie podsłuchujmy dalej, ale może podrzucimy im jakiś przedmiot? Hmm. Nie no, ja tam w żadne duchy nie wierzę. A teraz wybaczcie, ale idę do łazienki. Teraz podrzućmy coś. Masz kartkę i długopis? Bo mam pewien pomysł. La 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 la. A to co to jest? Pomocy, te ściany są straszne. D? D jak David? O nie, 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 ja nie chcę być tutaj sam. Ja nie chcę być tutaj sam. Zobaczcie, co znalazłem! Co takiego? No taką kartkę, no spójrzcie!
Okej, to jest serio trochę dziwne. Trochę? Ja już się bałem, że mi coś zje na tym korytarzu. Słyszysz to? Wszystko idzie zgodnie z planem. Pal, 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 pal! Cisza! Nie drzyj się!
Hej, Parker!
Nie no, ale daj mi spokój.
<laughs> No dobra, dobra, już nie bądź taki.
Ona się chyba nigdy do ciebie nie odczepi. Ej, dobra, mamy poważniejsze problemy niż ta ropucha. Co to jest za kartka? Ja się boję! Może pójdę i kilka razy włączę i wyłączę światło, co? <laughs> No, dawaj. Ja tutaj obserwuję. No, idę. Ej, co się dzieje z tym światłem? Co to jest? Okej, zaczynam się serio tym wszystkim niepokoić. Ja mam pewne przeczucia, kto to może być. Ej, chodźmy na korytarz wszyscy. Pol, pol! Mam jakieś przeczucie, że za tym wszystkim stoi Cindy razem z Emrysem. Ej, no w sumie miałoby to sens. Co to są za odgłosy? To już mi się naprawdę nie podoba! To brzmi jak jakieś demony albo coś. Skądś kojarzę ten dźwięk, ale nie wiem skąd. O matko, ale ja się boję! A co jeśli ten David, nie wiem, wyskoczy zaraz ze ściany i nas wszystkich zje albo coś? Weźcie tak nie mówcie, bo serio zaczynam się bać. Pal, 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 pal! Ha? Pan Frytek?
Ej, co to ma być? Dlaczego się gapicie?
Co pan tutaj robi?
A co? Nie widać? Wyjazd mi stąd, zajęci jesteśmy!
To wy te wszystkie dźwięki wydawaliście.
Nara! Zjeżdżać mi stąd, gówniarze!
<laughs> Ale że oni serio się na to nabrali. <laughs> Oh. Um. Pol, pol! Na co nabrać, ha? Mm, nie interesuj się. Tak właśnie myślałam, że całą naszą rozmowę podsłuchiwaliście. Tę książkę też wy podrzuciliście? Nie no, to jest akurat serio przypadek. Tego akurat nie zrobiłem. Ej, ale ten David w końcu to jest prawda, czy to jest tylko jakiś żart?
Nie no, to jest prawda, widziałam artykuł.
Halo! Co to za pogaduchy? Zjeżdżać mi stąd!